Aktualności, fakty, gorące tematy. To program Kwadrans z życia Tomaszowa. Słuchamy uwag, opinii i pytań mieszkańców, a w programie staramy się udzielać rzetelnych odpowiedzi. Dbamy o to, aby informować o najważniejszych wydarzeniach społeczno-politycznych, gospodarczych i kulturalnych z życia naszego miasta. Zwykle naszymi rozmówcami są przedstawiciele władz samorządowych, kultury, oświaty czy spółek lokalnych. Dzisiaj jednak głos oddamy mieszkańcom, a okazja ku temu jest nie byle jaka. Znajdujemy się w samym sercu wulkanu, czyli imprez związanych ze świętem Tomaszowa. Zapytamy mieszkańców, czy potrzeba jest organizowania Dni Tomaszowa, co się im podoba najbardziej, co ich zachwyciło, co by zmienili w tych obchodach, być może samą formę, jak oceniają organizację i wreszcie jak bawią się dzisiaj. Dzień dobry, jak się Państwo bawią?
Świetnie, bardzo nam się podoba, ale może kolega się...
Bardzo dobrze, dziękuję. Ale to może kolegę jakby można.
Jak, jak,
Przyszliśmy, także jeszcze mamy czas.
jak ocenilibyście Państwo organizację tych Dni Tomaszowa?
W skali od jeden do dziesięciu? dwanaście.
Rewelacja. A czy zmienilibyście coś w obchodach?
Nie. Moim zdaniem wszystko jest idealnie.
Nie, też wszystko jest okej. Wszystko dopracowane.
Dokładnie. Wszystko jest bardzo dobrze.
Czy dobór gwiazd tegorocznej edycji trafił w gusty Państwa?
To znaczy nie znamy wszystkich gwiazd, które będą występować, ale na chwilę obecną bardzo nam to się podoba wszystko.
Ulubiony zespół?
Nie znam tych zespołów, także kolega, nie wiem.
To znaczy ja bardzo pięknych i młodych lubię, więc na chwilę obecną jestem bardzo zadowolony.
Czy uczestniczył Pan we wszystkich trzech dniach obchodów?
Nie, dzisiaj jesteśmy pierwszy dzień.
To miłej zabawy życzymy.
Dziękujemy i wzajemnie.
Jak się bawicie?
Super.
Bardzo dobrze, bardzo, bardzo fajnie jest. Tutaj z przyjaciółkami razem spędzamy czas, także, także fajnie.
Co się Wam najbardziej podoba?
E, Wiecie, wszystko jest naprawdę super, łącznie z zaproszonymi e, sławnymi osobami, jak i cała reszta organizacji. Super, naprawdę.
Która gwiazda tegorocznej edycji utkwiła Wam w pamięci?
E, chyba piękni i młodzi jednak. Nie, ja jednak e, piasek.
E, Ja natomiast czekam na Kamila Bednarka.
Co byście zmienili w tegorocznej edycji Dni Tomaszowa?
Chyba nic, są no świetnie, naprawdę. Żeby się troszeczkę ochłodziło.
Na pogodę jeszcze nikt nie narzekał. Czy ta forma obchodów odpowiada wam?
Y, Wydaje mi się, że zdecydowanie tak. Jest y, dobra jak i dla młodzieży, jak i dla starszych mieszkańców naszego miasta, także wydaje mi się, że super.
E, <laughs> To samo co koleżanka, uważam tak samo.
To życzymy udanej zabawy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Narek.
Bednarek, tak.
Natalia Kukulska.
Bednarek, czekam ze łzami w oczach, będę piszczeć, krzyczeć, nie wiem co jeszcze. Może stanik rzucę. <laughs> Proszę nie patrzeć na mój wniek, ale naprawdę uwielbiam go.
Ale wiek nie ma znaczenia. Wiek to stan umysłu.
Także czekamy, czekamy. Koncert tu już mamy, piknik, dzieci nasze się rozbiegły, także czekamy na występy.
Czy zmieniłby, zmieniłbyście panie coś w organizacji?
Nie, my nie.
Nie, nie, wszystko jest w porządku.
Bo jesteśmy pierwszy raz, także
To życzymy udanej zabawy.
dziękujemy i czekamy, czekamy.
Pani bawi.
Nie, no świetnie, najlepszy zespół tutaj. <laughs> Mama uciekła. Mama. Mama uciekła przerażona.
Co się pani najbardziej podoba?
Nie, wszystko, w ogóle dużo, pełno ludzi. Tak jak ostatnio to nie, ale dzisiaj jest pełno ludzi, naprawdę. Dużo ludzi, piękna pogoda. Najlepiej normalnie, jak mogło być?
Jaki zespół chwycił za serce?
Nie, no ten najbardziej, piękni i młodzi, zdecydowanie.
Co pani by zmieniła w obchodach Dni Tomaszowa?
Jak na razie to jest dobrze. Przede wszystkim, żeby to tutaj się zawsze odbywało. Nigdy na placu, tylko tutaj i wyłącznie, <laughs> bo tu najlepiej jest. Zawsze dużo ludzi się zmieści, dużo... Fajnie, tutaj jest miło, naprawdę.
Życzymy udanej zabawy.
Wzajemnie, wzajemnie.
Jak się państwo bawicie?
Super.
Jak się pani bawi?
Bardzo dobrze, dziękuję.
A co się najbardziej podoba?
Dopiero przyjechaliśmy, także zespół.
Jaki zespół?
Piękni i młodzi.
Jak państwo uważacie, czy organizowanie takich Dni Tomaszowa jest potrzebne dla nas?
Potrzebne, potrzebne, jak najbardziej. Tylko trochę mało miejsc parkingowych, <laughs> ale jest potrzebne.
A co dają takie y, obchody Dni Tomaszowa Tomaszowianom i Tomaszowowi?
Dobra zabawa przede wszystkim. Ze znajomymi się można spotkać, pobawić. I promocja Tomaszowa oczywiście.
Czy coś byście państwo zmienili w, tych, w tej organizacji?
Myślę, że nie. Myślę, że nie. Chyba że żona coś by zmieniła.
To życzymy udanej zabawy.
Czy pytań złych poprowadź własną drogą. Poprowadź! Chcę czytać obraz myśli twych, usłyszeć jedno słowo. Wszyscy głośno! Kocham! Z całego serca kocham! I nie chcę przestać, kocham! Wiesz doskonale, że kocham! Nad życie całe kocham! Z całego serca kocham! I nie chcę
Tak kocham, wiesz doskonale, że kocham na życie całe. No jest pięknie, kochani, ale spróbujemy powtórzyć to jeszcze raz. Mam nadzieję, że teraz jeszcze więcej osób podniesie dłonie w górę. Prawa strona, gotowi jesteście? Jeszcze więcej dłoni, no i lewa strona. I teraz uwaga, wszyscy bez wyjątku. Falujemy! Kocham, z całego serca kocham. A teraz klaszczemy. Kocham, wiesz doskonale, że kocham na życie całe. Wszyscy w górę! Kocham, z całego serca kocham i nie chcę.
Bardzo dobrze.
Co się wam najbardziej podoba? Co was zachwyca?
Jedzenie. Wszystko.
A które zespoły? Jakie?
Yy, bardzo ładny teraz, piękni i młodzi, bardzo ładnie śpiewają.
Piękni i młodzi, Andrzej Piaseczny przede wszystkim.
Jak uważacie, czy obchody Dni Tomaszowa potrzebne są dla naszego miasta?
No tak, się mieszkańcy integrują, można się pobawić razem, bardzo fajnie.
Dokładnie, sądzę tak jak koleżanka.
Czy coś byście,
Atmosfera.
czy coś byście zmienili w organizacji?
Chyba nic. Ale teraz coś pięknego?
Nie, wszystko super.
To życzymy udanej zabawy.
Dziękuję.
Jak się panie bawią?
Super! Super, super! Piękni i młodzi są fajni. Naprawdę. Częściej prosimy takie imprezy.
Co się paniom najbardziej podoba? Który zespół?
Piękni i młodzi. To oczywiście.
Pewnie piękni młodzi.
Czy takie obchody dni paniom odpowiadają?
Bardzo, bardzo. Jest się gdzie pobawić, jest trochę rozrywki, jest super.
Czy coś byście panie zmieniły?
Nie,
Nie. Nie, nie, nie zmienilibyśmy.
To udanej zabawy.
Dziękuję.
Nie uciekać, nie to młodzi uciekają. Jak się państwo bawicie?
Bardzo dobrze, dziękujemy, bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Co się nie podoba?
Wszystko się podoba.
A czy coś byście państwo zmienili w organizacji Dni Tomaszowa?
Nie.
Ta forma odpowiada.
Odpowiada.
Może być.
Coś może byście pa- państwo dodali, odjęli?
Nie wiem.
Czy dobór gwiazd tegorocznej edycji trafił w gust?
Niektórych pewnie tak. Jedni Też, ale jesteśmy krótko, więc nie możemy dużo powiedzieć.
A pani nie? Czy takie Dni Tomaszowa potrzebne są naszemu miastu?
Jak widać, po publice pewnie tak.
A co nam dają?
Ludzie się integrują, jak widać. Śpiewają, bawią się.
To życzymy udanej zabawy.
Dziękuję bardzo. <laughs>
Świetnie.
Tak sobie, no miło, dobra pogoda i ładnie jest.
Przepiękna atmosfera. Można popatrzeć na ludzi. Świetnie, po prostu świetnie. Na placu Kościuszki świetnie, ale tu jest więcej osób.
Tu jest więcej miejsca w ogóle, tam było mniej osób było na placu.
Pogoda dopisała.
Co się Państwu najbardziej podoba?
Słucham?
Co się Państwu najbardziej podoba?
Atmosfera, która panuje na Dni Tomaszowa Mazowieckiego.
Dobrze, tak wszyscy wyszli na zewnątrz i dopiero...
Mamy możliwość posłuchać ładnej muzyki, dobrze się bawić, spędzić miło czas. To wszystko.
A czy dobór zespołów, gwiazd tegorocznych trafił w gust?
No, chyba tak, bo młodzież to lubi. My, no my też wszystkie lubimy.
A Państwo?
Znamy wszystkie zespoły, to miło nam się słucha po prostu.
Jak Państwo uważacie, czy Dni Tomaszowa potrzebne są Tomaszowianom?
Oczywiście. Ten to już jest bardzo, uważamy, że powinny być, że powinno się kontynuować tą tradycję Dni Tomaszowskich.
Bardzo.
Miło, ładnie program był ułożony i fajnie, no fajne zespoły, fajna to i pogoda przede wszystkim dopisała. Jak na razie, może potem być gorzej.
A czy coś byście zmienili w organizacji tych dni?
Nie no, uważam, że tu jest wspaniale zorganizowane wszystko. I wczoraj było pięknie zorganizowane, no i dzisiaj też. No i wszyscy się bawią, to jest najważniejsze.
Życzę udanej zabawy.
Dziękuję.
Które muszę wybrać właśnie dziś. Tak już bez ciebie. Nie szukaj winy, widać, tak już musi być. No to głośno. Kolejne wszystkie noce, zapach nowych dni. I jeszcze odpowiedź na pytania, w których jesteś ty. Tak już bez ciebie. No jest naprawdę magicznie, ale wiecie co, ja mam nadzieję, że ten kolejny refren, ostatni refren będzie naprawdę wyjątkowy. Więc uwaga, robimy klimacik, wszystkie dłonie w górę, Tomaszu. Jeszcze więcej, zaczynamy mocno klaskać i głośno wszyscy śpiewamy. To życie, które muszę wybrać właśnie dziś. Tak już bez ciebie. Nie szukaj winy, widać, tak już musi być. Tak już bez ciebie. Kolejne wszystkie noce, zapach nowych dni. Tak już bez ciebie. Odpowiedź na pytania, w których jesteś ty. Tak już bez ciebie. No i wielkie brawa dla cudownej publiczności.
Brawa, brawa, brawa. Pędzimy dalej.
Bardzo fajnie.
Bardzo dobrze, jak widać, bawimy się, jemy.
Humory dopisują, fajnie jest.
Co się najbardziej podoba? Co zachwyca?
Wszystko. Występy wokalistów.
Myślę, że pogoda jest piękna, występy są, program jest bardzo atrakcyjny, wszystko nam się podoba.
A dobór gwiazd tegorocznych, czy trafił w gust pani?
Ten utwór ja pozwolę sobie zadedykować.
Ulubiony zespół?
Czekamy teraz na Kukulską. Wczoraj byliśmy na Piasku. Bardzo, bardzo nam się podoba.
Czy organizacja tych dni paniom odpowiada? Czy coś byście zmieniły w tej organizacji?
Ja jestem w sumie przyjezdna, więc ciężko mi się tak wypowiadać, bo nie byłam tutaj wcześniej na, na takich występach. Nie wiem, w tym roku są ekstra.
A czy panie coś by zmieniły w organizacji?
Słucham?
W organizacji.
Czy panie coś by zmieniły w organizacji tych dni?
Nie wiem, chyba nie. Wszystko jest okej.
Coś dodały? Odjęły?
No nie wiem, na przyszły rok może innych wokalistów, tak? No żeby się nie powtarzali, ale generalnie wszystko jest okej, no.
Co roku są inni, prawda? Tak. A czy panie uważacie, że takie dni potrzebne są Tomaszowianom?
No myślę, że tak, dlatego że mało atrakcji jest w Tomaszowie, nie ma teatrów, yy, także no jest jakaś tam odskocznia dla mm, Tomaszowian.
Jak się pani bawi?
Dobrze, w porządku.
Co się pani najbardziej podoba?
No występy w sumie są niezłe.
A który z wykonawców utkwił w pamięci?
Bednarek utkwiło, żeby na...
Forma y, organizacji, odpowiada pani?
Jak najbardziej. Jest po prostu poziom zachowany i w sumie no, warto przychodzić na te Dni Tomaszowa nadal. Mimo że to już jest kilka lat, prawda?
Y, czy po, takie Dni Tomasza potrzebne są naszemu miastu?
No, mogłyby być nawet dwa razy w roku, tylko że wiadomo, że nie mamy też takiego klimatu, żeby, wystar- żeby był odpowiedni na takie, na te, o zorganizowanie takich dni.
A czemu one służą?
No w sumie ludzie się integrują i no też coś już te, w tym mieście jest potrzebne, żeby chcieli zostawać też młodzi, no bo wiadomo, jakie są teraz czasy, żeby coś przyciągało ludzi do miasta, prawda?
Życzymy udanej zabawy.
Dziękuję bardzo.
Jak się panie bawią?
Bardzo dobrze.
Dopiero przyszłyśmy, jeszcze nie wiemy.
To życzymy udanej zabawy. Ale co się najbardziej podoba?
To znaczy my jesteśmy dopiero pierwszy raz dzisiaj, także przed chwilą, tak jak koleżanka powiedziała, przyszłyśmy.
Ale Tomaszowianki?
Tak, Tomaszowianki.
A w ubiegłym roku?
Nie byłam, ja już dawno nie byłam na Dniach Tomaszowa, od pięciu lat chyba pierwszy raz.
Czy takie dni potrzebne są nam, Tomaszowianom?
Myślę, że tak. Absolutnie tak i co roku powinny być.
A co nam dają?
No na pewno jakąś zabawę, mile spędzony czas. No co jeszcze?
Czy coś pani by zmieniła w organizacji?
Nie mam pojęcia, naprawdę, no przekonamy się, jak, jak będziemy do końca.
Udanej zabawy życzymy.
No dziękujemy.
Odejść chcę, byś wiedział, że kocham się w tobie, kocham się w tobie.
I jeszcze raz, lewa, prawa, w górę, klaszemy do góry!
Kocham się w tobie.
No i dziewczyny, za chwilę specjalnie dla was Daniel, zróbcie dla niego jakiś hałas. Dziewczyny, Bisto!
Teraz wiem, że każdy dzień Bez ciebie jest przerwanym snem.
Bez siebie!
Oj, oj, oj. Łatwo zranić, trudniej jest zrozumieć, że Zrozumieć, że ten czas ten czas to ty i i ja, jak trajektoria dwojga ciał. I dwóch serc. Dwóch
Stwarzają możliwość integrowania się mieszkańców miasta. To jest niezwykle ważne, że możemy razem być. Dają jeszcze to, że Tomaszowianie zasługują na to, żeby obcować i mieć możliwość nausznie i naocznie spotkać się z gwiazdami takimi jak Kamil Bednarek, czy Andrzej Piaseczny, czy Natalia Kukulska, czy wielu, wielu, wielu innych. I po trzecie, promują również miasto, bo widzę, że są tutaj samochody z rejestracjami naprawdę z odległych zakątków. To bardzo cieszy, że, że te Dni Tomaszowa są już w tej chwili taką imprezą, na którą warto przyjechać nawet sto dwieście kilometrów.
Takie też były dzisiaj głosy, żeby się przydały one dwa razy w roku. Tylko pogody nie mamy takiej.
Wszystko zależy od sponsorów. Ja serdecznie dziękuję, bo odzew ze strony sponsorów był bardzo, bardzo duży i bardzo dobry. Bez nich na pewno te Dni Tomaszowa nie mogłyby się odbyć w takim wymiarze, w jakim się odbyły w tym roku. E, mamy nadzieję, że z roku na rok będą coraz piękniejsze i będziemy mogli Tomaszowianom zaoferować coraz to nowe atrakcje i coraz to nowych artystów. E, I bardzo się cieszę, że po raz kolejny w naszych imprezach również jest ten akcent charytatywny. Zbieramy pieniążki, zbieraliśmy w poprzednich dniach, dzisiaj również wspieramy tych, którzy tej pomocy potrzebują. I fajnie jest łączyć zabawę z pomaganiem innym ludziom i, i cieszę się, że Tomaszowianom to się podoba i cieszę się, że tak ochoczo włączyli się w Dni Tomaszowa i, i pokazali, że jesteśmy razem, że nikt w Tomaszowie nie jest samotny.
Czy który z wykonawców jest pan najbardziej bliski?
Wszyscy chyba. Ja generalnie nie mam, e, taki, no mam na pewno ulubionych wykonawców, no ale w tych dzisiaj i tutaj już, już nie ma.
Ale z tegorocznych gwiazd tomaszowskich?
Natomiast, natomiast no, wszystkie te, te zespoły bardzo, bardzo lubię słuchać ich muzyki. Bardzo się cieszę, że te zespoły występujące w konfrontacjach również zaprezentowały kawałek ciekawego materiału i, i, i to cieszy. I mam nadzieję, że z roku na rok, nawet jeśli chodzi o te konfrontacje muzyczne, będzie nas więcej i będzie to lepiej wyglądało. I już mamy pomysł, jak to usprawnić w przyszłym roku. Na pewno konfrontację przerzucimy z soboty na piątek. Korzystając z okazji, chciałbym wszystkim podziękować, wszystkim tym, którzy podczas naszej zabawy ciężko pracują w pocie czoła, ale też tym, którzy mocno się napracowali, żeby te Dni Tomaszowa przygotować, począwszy od, od pani prezes Fundacji T M Innowacje, pani Wioli Jóźwik, poprzez całe Centrum Kultury, cały Wydział Promocji Kultury, poprzez służby porządkowe, poprzez pracowników z D U M u, poprzez strażaków, poprzez ratowników medycznych, poprzez policję, poprzez Straż Miejską. Tych osób, zobaczcie Państwo, jest naprawdę dużo. Serdecznie Państwu dziękuję, kłaniam się nisko, bo to dzięki Państwa pracy my możemy się spokojnie, pięknie bawić.
Kolacja, kino, spacer pośród drzew, niewinny dotyk i spojrzenie twe.
O tak! O nie!
Lawina myśli, trudno przyznać się, że tego dnia spotkało właśnie mnie.
Że!
Uczucie, które łączy serca dwa, choroba duszy, przyciąganie ciał. Twój każdy ruch wciąż uświadamia mnie. Rozumiem, że to właśnie miłość jest.
Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka. Gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz. Ona jest taka cudowna, rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna. To piękna jest rzecz. Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka.
Jak się bawicie?
Dobrze się bawimy, bardzo dobrze.
Super.
Fajnie.
Mega.
Co się najbardziej podoba, co zachwyca?
Koncerty. Koncerty gwiazd.
Mi tak samo koncert.
Jakich gwiazd? Którzy wykonawcy?
Natalia Kukulska, Kamil Bednarek.
Piękni i młodzi.
No i jeszcze Jeżowska.
Piaseczny.
Każdy ma swój typ, proszę bardzo. A czy coś byście zmienili w organizacji tych Dni Tomaszowa?
E, tak, przenieślibyśmy je całkowicie na Błonia. Zlikwidowali je na placu Koś-, z placu Kościuszki i przenieśli na Błonia.
Dlaczego?
E, jest to troszeczkę mylące dla ludzi. Część ludzi nie wie, w którym momencie ma przejść z placu Kościuszki do, na Błonia, tak żebyśmy to przenieśli całkowicie na Błonia. Jest tu dużo, dużo więcej miejsca i faktycznie te wszystkie gwiazdy mogą grać tutaj.
Miejsca parkingowe zapełnione, bo, bo faktycznie nie ma gdzie zaparkować samochodu.
Czy wam wszystko się podoba?
Tak.
Nic byś nie zmienił?
Nic.
Czy Dni Tomaszowa potrzebne są naszemu miastu, Tomaszowianom?
Oczywiście, że są potrzebne. Po to, żeby promować miasto. Musimy się promować. Mamy czym się chwalić.
Znaczy, no ja się mogę przyłączyć w tym momencie, wszystko powiedziała. Także.
Ja tak samo. <laughs> Nie wiem.
To życzymy wam wesołej zabawy, udanej zabawy.
Dziękujemy i wzajemnie życzymy wszystkim dobrej zabawy.